Hej. Ciekawy temat, interesujący temat. Czy po wyglądzie poznasz kobietę? Pytanie, do czego chcesz ją poznać? Są, <laughs> może inaczej, jest wiele kobiet, na które wystarczy spojrzeć i są jak otwarta książka. Trzeba potrafić, umieć to rozgraniczyć, do czego ta kobieta jest, czy ta kobieta jest na krótki związek, czy na długi. Większość facetów, gdy kobieta wystawi trochę swojego bardzo często ładnego, <laughs> czasem <laughs> odrobinę ładnego ciała, czas całkowicie głupieje i prawdopodobnie nie zrozumie tego filmu. Wielu mężczyzn, większość bym powiedział, nie zwraca uwagi na podstawowe szczegóły u kobiet. To, to w jaki sposób wyglądają, to w jaki sposób się eksponują, to w jaki sposób rozmawiają. Większość mężczyzn nie zwraca na to uwagi. On tylko zobaczy, że ona trochę tu ma, ewentualnie trochę tam. Miła buzia, uśmiechnie się do niego, powie parę komplementów i jest zauroczony jak małe dziecko. A jest zauroczony jak małe dziecko, ponieważ nie ma wiedzy, nie ma doświadczenia i tak naprawdę nigdy go to nie interesowało. On się interesował bardziej silnikiem, on się interesował bardziej sprzętem budowlanym, ale nie interesował się myśleniem, w jaki sposób myślą kobiety. Z moich dwudziestopięcioletnich obserwacji bardzo wiele kobiet, na które tylko spojrzałem wizualnie, one po prostu nie nadawały się do dłuższego związku. Być może jako koleżanka, kolega dla kogoś. Oczywiście czasem może i tak. Ale z moich obserwacji przepowiedziałem bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzkich dramatów, patrząc na pewną jedną, drugą, trzecią partnerkę mojego kolegi, który w tamtych czasach był kolegą, albo po prostu obok gościa, który sobie stał z tą panią. Powiedziałem, że będzie tak, tak i tak. I, <laughs> no i tak to było. I dziwi mnie tylko jeden fakt, bardzo duży, że wielu poległo, bardzo wielu bym powiedział, niby kumatych, niby wykształconych, niby dobrze radzących sobie w życiu, przystojnych facetów nabrało się na tanie, tanie lafiryndy, tak <laughs> można powiedzieć jednym słowem, które, które były dla mnie jak otwarta książka.
dla nich okazały się jednym wielkim dramatem. Ale to był ich dramat, ich problem, ich brak wiedzy i oczywiście to nie był już ich tylko dramat, bo to był dramat pokoleniowy, ponieważ pojawiły się później niewinne istotki, czyli dzieci, i te dzieci cierpiały na tym, że ten facet nie miał odpowiedniej wiedzy, żeby dostrzec, że ta kobieta jest jak otwarta książka. I teraz pytanie do ciebie. Czy ty masz taką wiedzę? Czy potrafisz często po wyglądzie, po spojrzeniu, po krótkiej rozmowie tą kobietę przesunąć na tor boczny, podziękować jej i powiedzieć w głowie, że na dłuższy związek ona się nie nadaje? Czy potrafisz takie coś widzieć, czy takie coś widzisz? Jeżeli nie widzisz czegoś takiego, na dole jest link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Opowiem Ci o moich doświadczeniach, o mojej wiedzy. Pomogę Ci odpowiedzieć na wiele Twoich pytań, które masz gdzieś tam w swojej głowie. I, i być może to całkowicie odmieni Twoje życie. Jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, już wiesz, gdzie mnie szukać. Trzymaj się ciepło. Hej!